Hi, it's Martin Tyler again.
Oh, what a save!
Oh, yeah! Breathtaking!
Oh, that's tremendous! There it is!
Hazard! He put the game to bed.
Siemaneczko debeściaki, z tej strony Bora, witam Was w kolejnym pack openingu z FIFA 17. Tym razem zrobiłem sobie europejskie tournée drugą część oraz tournée po Pacyfiku. No i wyszło 10 paczuszek, które sobie tutaj leżą i czekają, aż się otworzy. No i powoli będziemy otwierać. Zaczynamy od chyba najgorszych. Srebrna zwykła paczka, gdzie jest tylko jedna rzadka karta. Ja sobie na spokojnie posprawdzam, co trzeba, to squickselluję, co trzeba, to do klubu, ewentualnie na transferkę i zaraz wracam do Was. Tak będzie cały czas. Będę otwierał paczkę, porobię swoje i znowu otwieramy. A Wy w tym czasie możecie teraz zostawić łapkę w górę, zaciągnąć kciuki, zacisnąć i oczekiwać, że będzie inform albo walkout. Ja na to przynajmniej liczę. Ok, tamta paczka to totalne nieporozumienie. Otwórzmy sobie kolejną srebrną, tym razem samych zawodników, ale to też jedna rzadka. Może inform? Ja, na pewno. Tu mamy drugą hiszpańską, nie pierwszą. Takie karty jak widzicie. No tamta srebrna poprzednia paczka też fiasko, więc otwórzmy sobie zwykłą za piątaka złotą paczencję. No rare. Wielkie nic. No dobra, teraz paczka zawodników, ale jest tylko jedna tutaj karta rzadka. No kurde, Cristiano Ronaldo mógłby się trafić. <laughs> Co tu będzie? Coś, co już mam. A mianowicie mam nadzieję, że Kante. Aha. Brąz. No genialnie, genialnie. Takie oto karty. Okej, <laughs> kolej na dużą złotą paczkę premium. 7 rzadkich kart. Ciekawe, czy będą zawodnicy. 1. Baptisto, co tam jeszcze było? O.
No niestety, niestety nic. Okej, półmetek już za nami. Myślę, że teraz sobie otworzymy paczkę piłkarzy Electrum Premium. Mamy tutaj srebrniaków i złotych, w tym trzech rzadkich. Może. No, może jednak nie. Wielkie nul, nic, nada, zero. Kalandra może być coś wart. No tak to znowuż nie za bardzo. Okej, 4 paczki do końca. Tam był ten Kalandra wart 4000, tak to same drobniaki. Okej, myślę, że teraz złota paczka zawodników premium. 3 złotych rzadkich. Zobaczymy. Walkouta nie ma. I dużej flary również nie ma. Begowicz. 83, ale no coś już lepiej dropło. Coś już dropło lepszego. Okej, w poprzedniej paczce o dziwo ten Segado, czy jak on się nazywał? Segunda, Segado. Srebrna karta, przez to, że SBC teraz jest wyzwania, ten Championship i nie było tej karty w ogóle na rynku. Wystawiłem ją za 9,5 tysiąca. Dobra, 3 paczki przed nami, te najlepsze mam nadzieję, więc teraz kolejna mega paczkę. Prrr, otwieramy. Walkouta nie ma. Jest coś powyżej 84. Draxler 84. Zresztą kartę posiadam. Chyba że ją wymieniłem. Wymieniłem ją, właśnie, wyzwania były. Właśnie teraz ją wymieniłem, więc sobie z powrotem ją do klubu wrzucę. Lorente. Kurde, ja myślę, że to kondycyjne wszystkie karty już mam, a jednak jeszcze nie. No i tak to wygląda na ten moment. I jeszcze dwie paki. Przedostatnia paczka. W tamtej już była taka lepsza flara. Draxler 84 overall, jak widzieliście. Tutaj natomiast już poprzeczka troszeczkę się wznosi, że tak powiem. Teoretycznie oczywiście paczka powinna być lepsza. Paczka rzadkich zawodników już w ogóle fenomenalna. A jak to będzie w praniu, okaże się zaraz. Walkouta nie ma. No i dużej flary również nie ma. Bender. Niestety. Kurczę, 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 no. Firmino. Dobra. Dobra, grande finale. 12 kart, 12 złotych, 12 rzadkich. I bardzo bym prosił chociaż o jedną taką za minimum 100 tysięcy.
Ostatnio trzymałem kciuki, był inform Cavaniego. Dobra. Pyk. Nie ma walkoutu. Jakaś flara jest. Nie. Subasić 84. No niestety nie dane mi było. Coś dobrego teraz trafić. Trafiłem tego informa wczoraj, jak otworzyłem sobie paczkę za 45 tysięcy, tak poza nagrywaniem. I tam był, nie wiem właśnie czy ten Ascardi? Kurczę, z tego zespołu Sassuolo jakiś ten zawodnik, ale wiecie, Wart Quixel. No nie było fajerwerków w dzisiejszym odcinku, nie było. Dwie karty tylko z minimalną flarą lepszą, czyli overall 84. No ale cóż, niecodziennie jest Wigilia, niecodziennie się wygrywa, a człowiek żyje nadzieją i mam nadzieję również ja, że kolejny pack opening będzie lepszejszy. Trzymajcie się, strzała.